Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dla wszystkich widzów telewizji regionalnej, naszej pelplińskiej telewizji chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia. Moi drodzy, w tym tygodniu wszystko jest wielkie. Tydzień jest wielki, jest Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota, a to wszystko wprowadza nas w Wielką Noc. Czyli wszystko nam przypomina, że to, czego doświadczamy w tym czasie, jest wyjątkowe, wielkie i święte. Zatem, moi drodzy, życzę, abyśmy tego doświadczyli, tej wielkości świąt Zmartwychwstania naszego Pana i tego, że to są święte, że to jest święty czas. Życzę, aby to był czas spotkań rodzinnych, wielkiej życzliwości rodzinnej. Może jeśli zdarzają się takie sytuacje, że jesteśmy podzieleni w rodzinach, to postarajmy się pojednać. Jest bardzo wiele podziałów w naszym społeczeństwie, podziały społeczne, polityczne. Te święta są nam potrzebne też po to, aby przynajmniej część z tych podziałów udało nam się zniwelować, a już najważniejsze, żeby w naszych rodzinach nie było podziału, żebyśmy byli razem. Po prostu, żebyśmy dzielili się radością z tego, że Pan Jezus umarł i zmartwychwstał dla każdego z nas, dla naszych rodzin i dla historii naszego życia. Wszystkiego dobrego, dobrego świętowania, dobrego, radosnego czasu. Szczęść Boże.
Hosanna Najwyższemu. Wywyższamy imię Twe, przepełniony chwałą serc. Wywyższamy Cię, Panie nasz, Hosanna Najwyższemu. Hosanna, Hosanna, Hosanna Najwyższemu. Wywyższamy imię Twe, przepełniony chwałą serc. Wywyższamy Cię, Panie nasz, Hosanna Najwyższemu.